Limba obok kozicy jest takim florystycznym symbolem T P N-u. Jest to wyjątkowe drzewo. Możemy ją spotkać w zasadzie w obszarze górnej granicy lasu. Tam ma bardzo korzystne warunki dla swojego rozwoju, bowiem jest bardzo światłożądna, a tam no, nie zasłaniają jej, jej żadne świerki, które uniemożliwiałyby wzrost młodych siewek na przykład, czy wykiełkowanie nasion, a w związku z tym, że jest niezwykle odporna na niskie temperatury, zresztą badania dowodzą, że treść komórkowa igieł limby nie zamarza w temperaturze nawet minus sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Wobec tego limba jest wytrzymała. Wytrzymała jest też z uwagi na giętkie gałęzie, które nie tak łatwo ulegają złamaniu pod naporem bardzo ciężkiego śniegu albo też porywistego, silnego wiatru halnego, który, jak wiemy, w Tatrach, zwłaszcza w okresie jesiennym, zdarza się dość często. Ale poza tym limba ma też specyficzny system korzeniowy, który radzi sobie w naprawdę bardzo ekstremalnym terenie. Korzenie owijają się czy przeplatają jakieś głazy, kamienie i dzięki temu strome zbocza nie uniemożliwiają wzrost limby w jakimś takim eksponowanym terenie. Szyszki limby, trzeba przyznać, są równie wyjątkowe jak sama limba. Mniej więcej wielkością e, przypominają kurze jajko. W środku w szyszce limby mieszkają czy rozwijają się nasiona e, limbowe, w zasadzie potocznie zwane orzeszkami, no ale z botanicznego punktu widzenia no to są to nasiona. Te szyszki w odróżnieniu od szyszek innych drzew, na przykład sosny zwyczajnej, nie otwierają się, w sensie łuski nie otwierają się po dojrzeniu nasion. Tutaj z pomocą przyjść muszą zwierzęta, no właśnie orzechówki. Limba obradza obficie mniej więcej co dziewięć dziesięć lat i zwierzęta ten fakt wykorzystują, zwłaszcza orzechówki, po to, żeby przygotować sobie zapasy na kolejne zimowe sezony. Orzechówka zakopuje nasiona w glebie mineralnej na głębokości około trzech do pięciu centymetrów, gdzie panują dość korzystne warunki wilgotnościowe, co z perspektywy takich nasion jest oczywiście mm, dobre, dlatego że są duże szanse na to, że to nasionko dzięki tej odpowiedniej wilgotności wykiełkuje.
Trzeba też mocno zaznaczyć fakt, że orzechówka tak naprawdę nie bawi się w ogrodnika. Ona robi to z pobudek czysto egoistycznych, no po to, żeby sobie zabezpieczyć jedzenie na zimę. Natomiast rozsiewanie limby, no to jest efekt uboczny tego działania, więc limba tak naprawdę powinna być orzechówce bardzo wdzięczna. O ile orzechówka poradzi sobie bez limby, bo zajada się też nasionami z innych szyszek, lubi zjeść owady, inne bezkręgowce, wyjada pisklęta innych ptaków, gryzonie, jaszczurki. O tyle limba bez orzechówki no, miałaby problem, żeby egzystować i trwać tutaj w Tatrach.